Jak ocenia pan premier polsko-niemiecką współpracę kulturalną w okresie ostatnich lat?
Na pewno jest pod tym względem coraz lepiej. W ogóle kultura i wymiana kulturalna to jest taka, to jest taki element podstawowy współpracy. Trudno sobie wyobrazić, żeby jakieś kraje, jakieś narody mogły współpracować, nie pokazując sobie nawzajem kultury. Bo tak naprawdę po dzisiejszych czasach, za pięćdziesiąt czy za sto lat, tak naprawdę przetrwa kultura. W ramach kultury mieści się urbanistyka, nowoczesne budownictwo, które nas otacza. To także jest element kultury. Także wielkie dzieła sztuki. One przecież najczęściej fascynują nas dopiero po latach, po dziesięcioleciach, a nawet po stuleciach. A więc kultura jest podstawą naszych wzajemnych relacji. Uważam, że pod tym względem zrobiliśmy wiele. A ostatnia w czasie polskiej prezydencji otworzona w Berlinie wystawa na temat tysiącletniej współpracy, de facto współpracy sąsiedztwa Polaków i Niemców. Wiemy, że to była trudna współpraca i czasami dramatyczna, czasami więc tra- nawet tragiczna, bo przecież wojowaliśmy ze sobą, ale mimo wszystko bardzo mocno wpływaliśmy nawzajem na swoją kulturę i wystawa o tym, jak przez tysiąc lat byliśmy de facto obok siebie, ale w dużym stopniu i razem, wpływając na siebie, była fascynująca i pośród wystaw europejskich, które pokazały się w drugiej połowie ubiegłego roku, to ta wystawa została oceniona jako jedna z najlepszych w całej Europie. Warto o tym pamiętać. Właśnie polsko-niemiecka wystawa kulturalna w Berlinie.
Panie premierze, czy możemy prosić o kilka uwag dotyczących stosunków polsko-niemieckich z perspektywy Ślązaka?
No, te relacje, jeśli chodzi o Śląsk, Górny Śląsk, gdzie mieszkam, czy o Polszczyznę, gdzie bywam bardzo często, a, a, a Niemcy, różne regiony niemieckie, to te relacje są takie bardzo normalne teraz. Nie trudno o tym mówić w sposób szczególny, bo tam się nic szczególnego nie dzieje, oprócz tego, że ogromne ilości um, obywateli niemieckich przyjeżdżają na Śląsk, szczególnie w okresie świątecznym. Ja widzę niemal co trzeci, co czwarty samochód z rejestracją niemiecką na terenie, gdzie mieszkam, w Gliwicach, w Katowicach, w Chorzowie, w Tychach, tam gdzie się poruszam po swoim regionie. I także wiem na podstawie informacji moich znajomych, przyjaciół, sąsiadów, że wielu z nich wyjeżdża do Niemiec i to nawet na dłuższe pobyty, bo ma tam bliższych czy dalszych krewnych, czy bliskich znajomych, czy wyjeżdżają do pracy na parę tygodni, na parę miesięcy. Są firmy polsko-niemieckie, które współpracują doskonale Firma niemiecka ma swoją główną siedzibę w Polsce, na Śląsku. Na Górnym Śląsku jest ogromna ilość takich niemieckich firm. Z kolei niektóre polskie firmy także zakładają swoje siedziby w Niemczech. To powoduje, że się pracownicy wymieniają. Ja więc nie mogę mówić o tych stosunkach z perspektywy Śląska o, jak o czymś nadzwyczajnym. Właśnie mówię o tym najlepiej, jak można powiedzieć o takich relacjach, że one są całkiem zwyczajne i bardzo serdeczne. Oczywiście nie brak nam również napięć, jak zwykle bywa, jak zwykle w rodzinie. Proszę pamiętać, że w każdej, nawet najlepszej rodzinie zdarzają się sytuacje napięć, trzeba je rozwiązywać, trzeba pamiętać, że taka wzajemna współpraca nie rodzi się sama z siebie. Trzeba jej chcieć, trzeba być na nim, na nią nastawionym. A uważam, że obydwa nasze kraje są na to właśnie nastawione dzisiaj.
No na pewno. Jak widzi pan premier możliwości dalszego zacieśnienia wzajemnych kontaktów między młodymi Niemcami a Polakami? Mam na myśli głównie obszary edukacji i gospodarki.
Najprostsza odpowiedź. Programy dla młodzieży w ramach Unii Europejskiej. Comenius, Erasmus, Leonardo da Vinci, także wymiana naukowców w ramach wielkiej akcji takiej paneuropejskiej, która nosi nazwę Marii Skłodowskiej-Curie, a więc młodzi naukowcy tysiącami wymieniają swoje miejsce pracy na pół roku, na rok. I to jest najlepsza dzisiaj droga, żeby młodzi Polacy, młodzi Niemcy spotykali się, poczynając od szkoły podstawowej albo gimnazjum, aż po młodych naukowców dwudziestoparu czy trzydziestoparoletnich. Te możliwości istnieją również na zasadzie turystycznej czy współpracy gospodarczej młodych biznesmenów, ale te, które są w ramach Unii Europejskiej, wydają mi się najbardziej cenne, bo przecież nawet finansowanie tej współpracy istnieje. Można na to wszystko dostać europejskie pieniądze, a więc korzystajmy z tego.
Widzi pan premier szansę wzmocnienia współpracy polsko-niemieckiej z perspektywy poszczególnych regionów?
W ogóle, jeśli mówimy o dialogu pomiędzy narodami, pomiędzy krajami, to najlepiej mówić o poziomie regionów. Albo może jeszcze niżej, miast czy, czy powiatów, mniejszych miejscowości. Dlatego, że jeśli ludzie mają się spotykać, to muszą się spotykać bezpośrednio. A więc jeśli organizujemy współpracę pomiędzy regionami polskimi, a regionami czy landami niemieckimi, to jest to najlepszy sposób wymiany doświadczeń, poznania się ludzi nawzajem. Do tego bym zachęcał. Jeśli państwo i państwa portal powstał w Stuttgarcie, w Badenii-Wirtembergii, to trzeba ten zaprzyjaźniony, bliźniaczy region łódzki, województwo łódzkie, Poprosić o bliższą współpracę, o zorganizowanie może wielkiej konferencji, sympozjum, raz w Łodzi, raz w Stuttgarcie, umieszczać to w internecie, spowodować, żeby lokalne media pojawiły się raz w Łodzi, raz w Stuttgarcie. Jest to najlepszy sposób na nawiązanie rozmowy. Przy okazji pojawią się prezydenci miast czy burmistrzowie ze strony niemieckiej, pojawią się ludzie, którzy zajmują się edukacją, zajmują się ochroną zdrowia czy biznesem i na tym poziomie najłatwiej kontaktować ludzi bezpośrednio. A więc jeśli mógłbym do czegoś zachęcić, to właśnie do wymiany międzyregionalnej.